Witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina, w którym zawalczymy z tym czymś? Z harpiami. No dobra, niech będzie. Mogę zawalczyć. Z harpią jeszcze nie walczyłem. Nie wiem, czego pilnowały, ale na stówę czegoś ważnego. Szpony harpi, pióra, inne gówna. A chętnie wezmę, czemu by nie? Tak, chcemy iść do góry. Prosto. Albo na plażę. Znaczy możemy iść, nawet nie to, że chcemy. I to tyle, tak? Wszyscy bandyci, wszystkie harpie, nikogo już tutaj nie ma. Tak, sukna nie chcemy. Jajo harpii chętnie weźmiemy, tęgoskór też weźmiemy, tęgoskór jest potrzebny, właśnie o tęgoskorze, wcze- tęgoskórze wcześniej myślałem. <laughs> On jest kozacki, tak samo jak, jak to czerwone coś, jak ta czerwona narośl. W mgłę wchodzić nie chcemy. No tutaj wchodzić nie możemy. To może nawet lepiej. Więc jakby to spróbować ardem, ardem wyważyć? Nie pyknie, nie? Nie. Czyli pewnie będziemy przychodzili tutaj w związku z questem? Może nawet w związku z tym questem, który akurat wykonujemy. To tutaj niby nic nie ma, czyli możemy iść do burdelu.
Hmm. No a rzecz dupa, który quest kazał mi iść do burdelu? Był taki. Dobra, niech będzie teoria spisku aktywna, nie wiem, co to zmieni. Idziemy do burdelu. Będziemy go szukać na własną rękę. Wcześniej był on zaznaczony na mapie, a teraz no dupa. Będzie trzeba go jakoś znaleźć. No chyba, że w tej... W, te, w tym zadaniu sprzed stuleci to byłoby zaznaczone. Ale raczej nie będzie. Kurczę, no to będzie trzeba iść gdzieś tu? Nie wiem. Nie pamiętam, gdzie był burdel. W, w tym Kaedwenowym czy Aredinowym to jeszcze nie byłem. W sumie w tamtej lokacji też sobie go minąłem we Flotsam, więc zobaczymy, co się tam wydarzy. Czyli tak teraz prosto i w prawo. I przy okazji palić zwłoki. Mm. O tym też będzie trzeba pamiętać, że jak jakiś znajdziemy, to od razu spalić.
Proszę, proszę, wiedź, czego chcesz.
Może innym razem.
Proszę, pro, czego
Potrzebuję dziw.
tego towaru, ale zanim którąś wybierzesz, najpierw...
Oto moje dziewczynki.
Dużo dobrego słyszałem o świszczącym.
Jest do twojej dyspozycji. <laughs> Głupie żołdactwo wymyśliło to. Zośka, ogarnij się, Wiedźmin nadchodzi. Zapraszam. To trole tu żyją?
Ja rozumiem, że ona będzie tutaj w środku? To.
Czego pragniesz, mój bohaterze?
Chcę, żeby twój uśmiech rozwarł dla mnie.
Chodź za mną.
No, nie jestem pewny co do świszczącej Zośki. Tamte chyba były lepsze. <laughs> Rzecz dupa, jakieś lochy, jakieś jaskinie znowu. Mm. Jak ja to lubię.
Zobaczymy.
Nikt mnie nie pokona w pojedynku, póki mam na sobie pancerz Seltkirka.
Nie wiedziałem, że masz pancerz Seltkirka.
Jeżeli myślisz, że cię wypuścimy albo wykręcisz się
Nigdzie się nie wy... Wystarczy, że oddasz mi kolczugę, a zapomnę o świszczącej Zośce i waszym spisku.
Jesteś psem gończym Detmolda.
A ktoś ci każe? Potrzebuję kolczugi, nic więcej.
Mam ją zdjąć.
I oddać.
A ty sobie pójdziesz.
I wszystko dobrze się skończy.
Wolę inną bajeczkę. Zabiję cię, zabiorę twoje miecze i złoto, a bogowie ześlą na...
Ja spróbowałbym tych lamusów pozabijać pojedynczo. Najpierw tych konspiratorów lamusiarskich, później tego ich e, guru. Chyba że oni spłoną? Nie? Będzie trzeba ich dobić. Mhm. Może jakieś bomby mamy? Pff, no mamy niby Saumana. Mamy jakieś pułapki.
Można byłoby je wykorzystać. Czemu nie? No i gadaj, że on nie będzie omijał. Nie, nie będzie ich omijał, jest za głupi. Lamusie, nie mogę w ciebie trafić. Masz szczęście, że właśnie tak słabo mi, tak słabo mi idzie. Piłka jak za ciebie i pyk, i dostajesz. I drugi raz i pyk. I dostajesz, i nawet więcej niż raz, albo, albo nawet nie. No jakiegoś helikoptera tutaj odstawiał, nie wiem co to miał być. Tak, pyk, fikołek. Jeszcze raz. I ostatni hit.
Ktoś musi ostrzec. Rozejrzyjmy się. Jaskier.
<laughs> Dobra, wydaje mi się, że mamy aktualnie bardzo fajne itemy. Podnieśmy pułapki. Nie chciałem ich uzbroić, chciałem je podnieść. No i co, i uciekajmy stąd. Po co mamy niby tutaj siedzieć? No chyba, żeby przeszukać jeszcze te inne zwłoki, które tutaj są. Oreny? Oreny można wziąć. E, tam dwa. Kurczę, no to mogłem nawet się po, po nie nie schylać. Wyjście, wejście jest? Jest. To ciekawe, co tutaj kryją. Niby nic.
Niby wszystko jest puste, ale ja w to nie wierzę. Na stówę coś znajdziemy w którejś klatce. Hmm. Czy tam ze ścianą coś jest? Hmm. Żeby wejść tam, potrzebujemy klucza, a przecież klucz mamy z tamtego gościa. No kurczę, no nie wiem. Nie wiem, skąd wziąć kolejny klucz, chyba że od Jaskra.
Uszanowanie!
No nie gadaj, że Jaskier jest teraz... Co? Jest teraz tam, gdzie był wcześniej. Pobojowisko. Dobra, szukajmy dalej zwłok. Pewnie tutaj jakieś będą. Albo i nie. No to już nie wiem, gdzie mam ich szukać. Chyba że gdzieś tutaj. Hmm. No też nie. O, nie gadaj. Ale zginęliśmy od razu. No. No to jest jeszcze jedna opcja, że zwłoki będą gdzieś bliżej. Na przykład tutaj. Ale tego nie jestem pewny. Czy byłyby tak blisko obozu? Chyba że gdzieś z drugiej strony? Nie wiem. Gdzie one mogłyby się ukrywać? Dobra, i wszystko jasne. Są e, schowane w różnych kanionach i innych gównach. The fuck?
Mogę z nimi zawalczyć? Mogę. Zarobiście, bo myślałem, że już gra mi nie pozwoli. Hm. Karczmę przydałby się znaleźć, w której mógłbym zostawić swoje śmieci. Mhm. No, czyli przejście na skróty do... do obozu, kozak. No tak już tutaj jesteśmy. Czemu by nie skorzystać z usług sprzedawcy i sprzedać mu śmieci?
Gwoździe, którymi zbito koło zagłady, a może drzazgi z samego koła. Wszystko, czego
Okej. Czyli ma jakieś fajne rzeczy. Po Sabrinie. Tego sprzedawać nie powinniśmy. Hm. No to zobaczmy, co ma. Fabularne, a niby nic nie ma. No to walić. E, to mi normalnie słychać, kiedy zaczynam się do dupy czuć. Hm. A, czy tutaj będzie jakaś przechowalnia? No kurczę, przydałaby się i to mocno. Chyba żeby sobie petardy wytworzyć. Tak dziesięć tych ym, czarcich purchw można byłoby stworzyć. Czerwona mgła.
Takich można byłoby sobie stworzyć z pięć. Filtr, nie, flara. Gewron, gwiazda tańcząca. Eksploduje ogniem. To tak z dziesięć można byłoby sobie takich stworzyć. Są zarąbiste. Kartacz. Kartacz też jest git, ale chyba nam się na razie nie przyda. Sunmoon. To mogłoby być git. Takich sobie z dziesięć zrobimy. I śmierdziuch. No i śmierdziucha też, tak z pięć. Wykonać przedmiot, zarąbiście. Mamy tyle samo miejsca, ile mieliśmy, co nie? Mogę się założyć, że tak. O, czy nawet wie... Nawet straciliśmy miejsce. No, rzecz dupa. Dobra, dowiedziałem się gdzieś, gdzie jest skrzynia, w której możemy chować nasze itemy. I idę się do niej przejść. Idę się do niej przejść. Do dupy. Po prostu idę do niej. No wiesz, źle się czuję już. Ja nie wierzę. To chyba ostatni odcinek, jaki dzisiaj nagrywamy. Jej. Już jesteśmy prawie przy tej skrzyni, przy której możemy chować nasze itemy. Przechowaj lub odbierz, pięknie. Mhm.